Przedstawiam Wam lodówkę Amica, 14-letnia, bez żadnej awarii. Tak wygląda ona z zewnątrz. Jej wysokość 150 cm. Klasa energetyczna A. Zielona kontrolka symbolizuje podłączenie do prądu, żółta chłodzenie, czyli teraz nam chłodzi lodówka, czerwona otwarcie drzwi. Tutaj mamy regulację mocy chłodzenia, ja mam ustawione na 6. Pokażę Wam ją z tyłu. Zużycie prądu to 0,77 kWh. I tutaj możecie usłyszeć jej serce. Przejdźmy do zamrażarnika. Tutaj jest tabliczka znamionowa. Druga szuflada i trzecia taka tacka. Przejdźmy do chłodziarki. Półeczki na drzwiach. Tak wygląda jej wnętrze. Tutaj jeszcze były dwie szufladki na dole, ale ja mam je wyciągnięte. Tam z tyłu jest odpływ. Lodówka nie posiada oczywiście no frost, więc to chyba tyle, co mogę o niej powiedzieć.